Jakie są nawyki osób, które osiągnęły sukces finansowy? Tak naprawdę powstało na ten temat wiele filmów, książek, artykułów, gdzie autorzy mówią o tym, że do osiągnięcia rezultatów finansowych potrzebne są pewne nawyki, rutyny dnia, które spowodują, że zarobimy więcej pieniędzy. I poranne wstawanie, zanurzanie się w zimnej wodzie czy zimne prysznice, medytacja, zdrowe odżywianie nie są bezpośrednio związane z sukcesem finansowym. I wystarczy znaleźć jedną osobę, która wstaje o dziewiątej, nie medytuje, odżywia się fast foodami, która osiągnęła sukces finansowy, aby udowodnić, że ta konkretna rutyna czy ten konkretny nawyk nie ma wpływu na rezultaty finansowe lub nie jest nam w stanie pomóc dojść do tego finansowego sukcesu. Kluczem, aby budować biznes i zarabiać więcej pieniędzy, jest po prostu lepsze używanie naszego czasu. No ale Tomek, ale czy to nie jest właśnie nawyk, że działanie według planu, wykonywanie działań, które być może są niekomfortowe, ale wiemy, że musimy je robić, jeżeli chcemy z-, tak naprawdę zobaczyć rezultat finansowy? Tak, to są pewne nawyki i pod koniec tego filmu powiem Wam o jednym nawyku, który bezpośrednio powoduje, że mamy szansę, aby nasz biznes wzrósł, przez co zarobimy więcej pieniędzy. Jeśli znajdziesz wartość w tym filmie, zasubskrybuj mój kanał, bo planuję na, tak naprawdę nagrać o wiele więcej filmów, które faktycznie wpłyną na Twoje rezultaty, e, finansowe. I ważne jest skupienie się na czynnościach, które faktycznie powodują, że nasz biznes rośnie. Czy jeśli skupiłbym się na rozmowie z większą liczbą potencjalnych klientów, czy zarobiłbym więcej? No pewnie tak. Czy jeśli usprawniłbym marketing, dzięki czemu więcej właściwych osób zobaczy moją ofertę, czy wtedy zarobię więcej? No pewnie tak. Czy mógłbym usprawnić, jak dostarczamy produkty lub usługi przez różnego rodzaju automatyzację czy zatrudnianie osób, przez co mam szansę na zarobienie, e, więcej, większej ilości pieniędzy? No pewnie tak. Czyli kluczem nie jest szukanie nawyków pośrednich czy rutyna dnia, które daje fałszywe tak naprawdę poczucie progresu, a efektywne zarządzanie swoimi działaniami w ciągu dnia i skupienie się na czynnościach, które faktycznie rozwijają ten biznes. Dlatego musimy zadać sobie pewne pytanie, czy sposób, w jaki wykorzystuję mój czas w ciągu dnia, powoduje, że osiągam rezultaty, jakich pragnę. I każdy jest na innym etapie swojego biznesu i każdy będzie potrzebował wykonywać inne działania, aby ruszyć tak naprawdę do przodu. I wszystko, co robimy, co nas limituje tak naprawdę w wzroście biznesu, jest jedną z tych trzech rzeczy. Albo to są nasze przekonania, nasze cechy charakteru, albo nasze umiejętności. I musimy się zastanowić, co na ten moment nas ogranicza przed wzrostem. Czy są to jakieś przekonania lub coś, co sobie powtarzamy i dajemy sobie powody, dlaczego czegoś nie możemy zrobić, co faktycznie może nas limitować przed odnalezieniem sposobu na pokonanie tej przeszkody? Może są cechy charakteru, takie jak może brak decyzyjności, brak dyscypliny do robienia rzeczy niekomfortowych lub może strach przed działaniem. A może po prostu brakuje nam specjalistycznej wiedzy w naszej dziedzinie, czy to może w dziedzinie marketingu lub sprzedaży, co powoduje, że stoimy W miejscu. I tak naprawdę musimy być tutaj bardzo szczerzy sami ze sobą, jeśli naprawdę chcemy ruszyć do przodu. No dobra, ale jaki jest przykład działania w biznesie, które bezpośrednio powoduje, że zarobimy więcej pieniędzy? Czy jeśli zwiększymy ilość rozmów sprzedażowych, które przeprowadzamy w ciągu dnia, lub zrobimy follow-upy z naszymi potencjalnymi klientami, z którymi rozmawialiśmy w przeszłości, czy to spowoduje, że zarobimy więcej? No pewnie tak. Czyli prawo przyczyny i skutku jest przewidywalne. Jeśli skupię się na przyczynie rezultatu, to rezultat będzie automatyczny jako efekt pewnego działania. Czy mogę zatrudnić sprzedawcę, nauczyć go sprzedawać, który zacznie wykonywać telefony sprzedażowe za mnie, co spowoduje, że mogę skupić się na dotarciu do jeszcze większej ilości właściwych osób? Czy to spowoduje, że mój biznes będzie się rozrastał? No pewnie tak. Czyli szukamy metodologii, jak możemy osiągnąć więcej w krótszym czasie i czy są pewne dźwignie, które możemy użyć, aby zwiększyć ilość i jakość działań, które spowodują faktycznie rezultaty finansowe. I tak naprawdę w dzisiejszych czasach istnieje wiele automatyzacji biznesu, uproszczeń, skrótów, nowe, łatwiejsze drogi marketingowe, mentorzy, osoby, które mogą nam skrócić tak naprawdę ten czas docierania do naszych celów, które są w stanie nam ułatwić osiągnąć konkretny rezultat finansowy szybciej. No i porozmawiamy o nawyku, o którym wszyscy mówią. Czy jak pościelę rano łóżko, to stanę się milionerem? No jeśli popatrzymy na to tak z innego punktu widzenia, że zrobię to, co mówię, że zrobię, no to super, to ścielenie łóżka jest po części produktywnym działaniem, ponieważ potwierdzamy naszą cechę, cechę charakteru. Samo ścielenie łóżka nie powoduje, że zarobimy więcej. Ale kiedy mówię, że to zrobię i to robię, wzmacniam cechę charakteru, która jest odpowiedzialna za faktyczne, niekomfortowe działania w kierunku rozwoju biznesu. Jeśli istnieją nawyki milionerów, to musielibyśmy zbadać wszystkich milionerów i odkryć, że wszyscy mają te same nawyki. I wystarczy jedna osoba, która nie ma tych nawyków, co spowoduje, że teoria nawyków, dzięki którym stajemy się zamożni, jest nieprawdziwa. Na przykład musisz wstawać o czwartej rano. Znam osoby, które z- zarabiają świetne pieniądze i nie wstawają rano. Musisz mieć wiele źródeł dochodu. Wystarczy, że znajdziemy milionera z jednym źródłem, aby potwierdzić, że wiele źródeł dochodu to nieprawda. My na przykład, jak weszliśmy na polski rynek w zeszłym roku, zarobiliśmy nasz pierwszy milion złotych w cztery miesiące od kompletnego zera z jednym źródłem dochodu. Mieliśmy tylko i wyłącznie jeden produkt skierowany do jednej grupy odbiorców. Czy istnieją magiczne nawyki czy rutyny, które powodują, że pracujemy nad rozwojem biznesu? Nie. Jedyne działanie, które spowoduje, że zaczniesz zarabiać więcej pieniędzy, to praca nad wzrostem Twojego biznesu. Jak dotrzeć do większej ilości osób z moją ofertą? Jak zwiększyć wartość tego, co robię? Jak mogę usprawnić to, co robię, dzięki czemu moja cena urośnie?
Jak jeszcze mogę pomóc moim klientom, dzięki czemu będą chcieli zostać ze mną dłużej, będą chcieli wydać u mnie więcej i będą jeszcze bardziej szczęśliwi z naszej współpracy. I nasz mentor Bob Proctor mawiał, że wspólnym mianownikiem sukcesu każdej osoby, która kiedykolwiek odniosła sukces finansowy, jest wykształcenie nawyku robienia rzeczy, których większość ludzi nie chce robić. I jaki jest ten nawyk, który powoduje, że wszyscy bez wyjątku osiągają rezultaty finansowe? Sprzedaż. Skupienie się na zwiększeniu sprzedaży swoich usług lub produktów. Budzisz się i zaczynasz sprzedawać. Jeśli jesteś w nieruchomościach, to również zarabiasz na sprzedaży. Jeśli wynajmujesz mieszkanie, to dlatego, że sprzedałeś komuś ideę i kontrakt na dwanaście czy dwadzieścia cztery miesiące, posiadając produkt i usługę, która ktoś, z którą ktoś chce i za którą ktoś tobie płaci co miesiąc. W tym momencie doszło do sprzedaży. I twoje rezultaty finansowe w biznesie będą zależne od twojej uwagi, skupienia, ile czasu poświęcasz swojemu biznesowi, no i przede wszystkim sprzedaży. Teraz tak, ja nie mówię, że mamy pracować osiemnaście godzin dziennie przez siedem dni w tygodniu i nie cieszyć się czasem wolnym. No, w ten sposób bardzo łatwo się wypalimy zawodowo. Mówię o wykonywaniu wartościowych działań, które faktycznie rozwijają nasz biznes. A można to zrobić w spokoju, w skupieniu, z pełną uwagą, poświęcając mniej czasu niż osoby, które robią dużo wszystkiego, wydaje się, że mają wszystko pod kontrolą, a ich rezultaty się nie zmieniają. Czy poranne rutyny mogą pomóc Ci, abyś był bardziej zdyscyplinowany w podejmowaniu działań w ciągu dnia? Oczywiście, pod warunkiem, że widzisz, że faktycznie stajesz się bardziej zdyscyplinowany i produktywny, a nie żyjesz w fałszywym założeniu, że masz poranne rutyny, które zajmują więcej czasu niż faktyczne pracowanie nad twoim biznesem i że niby to powoduje, że twój rezultat się zwiększa. Im więcej czasu poświęcisz na rozwój swojego biznesu, na odkrycie, co blokuje cię przed kolejnym krokiem, tym szybciej zaczniesz się rozwijać. I kiedy znajdziesz coś, co działa, rób tego więcej i nie rób niczego innego. Kiedy my to zaaplikowaliśmy w naszym biznesie, nasza produktywność i nasze rezultaty finansowe poszły szybko do góry oraz uwolniliśmy mnóstwo czasu na swoje prywatne życie, bo się okazało, że nie musimy wykonywać wszystkiego, co ludzie mówią, aby tak naprawdę osiągać rezultaty finansowe w biznesie. Problem jest w tym, że większość osób spędza czas robiąc rzeczy, które nie mają absolutnie żadnego wpływu na wzrost biznesu. Jednym z takich nawyków, który ja miałem, to było ciągłe poprawianie strony. Wydawało mi się, że jak usprawnię stronę chociaż ten jeden procent, tutaj postawię przecinek albo lepiej sformułuję to zdanie, to to spowoduje, że nagle moje rezultaty finansowe się zmienią, co było nieprawdą. Poza tym scrollowanie telefonu przez kilka godzin dziennie i tłumaczenie sobie, że to jest ok, Oglądanie kolejnych filmów na YouTubie czy kursów biznesowych bez tak naprawdę aplikowania tej wiedzy, robienie rzeczy, które nie wpływają bezpośrednio na wzrost biznesu oraz nie robienie rzeczy, które faktycznie ten biznes rozwija. Dlatego jeśli masz jakąkolwiek rutynę dnia, poranka, nawyki, którymi operujesz automatycznie, zadaj sobie pytanie, czy są to działania, które pomagają Tobie być produktywnym w swoim biznesie i robisz rzeczy, które wiesz, że masz zrobić, aby Twój biznes się rozrastał. I prawdą jest, że ludzie dokładnie wiedzą, co mają robić w biznesie, ale tego nie robią, bo nie mają wytworzonych nawyków bycia zdyscyplinowanym, aby wykonywać działania, których nie chcą czasami robić. I osobiście uważam, że cechy charakteru są o wiele ważniejsze niż nawyki. I teraz można by się kłócić, że nawyki to cechy charakteru. I polecam zasubskrybować mój kanał, bo wideo na temat cech charakteru, które pomogły nam odnieść sukces finansowy, niedługo będzie na moim kanale. I prawdą jest, że to, kim jesteśmy, jak się zachowujemy, jak myślimy, to nie jest coś, czego nie możemy zmienić. Jesteśmy w stanie rozwijać cechy charakteru, które pozwolą nam stać się bardziej efektywnymi ludźmi, dzięki czemu skupimy się na wykonywaniu działań codziennie, które powodują, że nasz biznes rośnie. Prawdą jest, że to, kim jesteśmy, jak się zachowujemy w ciągu dnia i tak naprawdę jak myślimy, a myślimy nawykowo, to nie jest coś, czego nie możemy zmienić. Jesteśmy w stanie rozwinąć cechy charakteru, które pozwolą nam stać się jeszcze bardziej produktywnymi, dzięki czemu skupimy się na wykonywaniu działań codziennie, które faktycznie powodują, że nasz biznes rośnie. Jeśli Twoja poranna rutyna powoduje, że zmieniasz swoje myślenie, zaczynasz dostrzegać swoje limitacje, swoje blokady, które, nad którymi powinieneś pracować i planujesz swój dzień efektywnie i stajesz się tak naprawdę coraz bardziej produktywny w ciągu dnia, to porun- ta poranna rutyna wtedy ma sens. Jak wygląda moja rutyna? Ja wstaję, piję kawę, czytam mój cel typu C, zawożę dziecko do szkoły i pracuję nad rzeczami, które rozrastają tak naprawdę biznes. I skupiam się na najważniejszych, tak naprawdę najwyższej wartości zadaniach, które pomagają nam rosnąć, a jeśli chodzi o działania o mniejszej wartości, nie tylko tak naprawdę związane z biznesem, ale również z naszym życiem osobistym, zadaję sobie wtedy jedno pytanie. Czy jest to zadanie, które mogę zredukować ilość jego robienia, które mogę przestać je robić lub czy mogę je oddelegować. I takie dwie najprostsze rzeczy, które my delegujemy w naszym życiu, to jest sprzątanie i prasowanie. Są to zadania niskiej wartości, których nie chcemy robić, ale dzięki temu, że je oddelegowujemy, my możemy skupić się na czynnościach o wyższej wartości, które faktycznie mają do czynienia z naszym biznesem. I w ten sposób analizuję wszystko, co robimy w ciągu dnia, jesteśmy ze sobą absolutnie szczerzy i skupiamy się na podnoszeniu wartości działań, które faktycznie wpływają na rezultat finansowy. To tyle ode mnie dzisiaj. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, no i do zobaczenia w kolejnym filmie.